Siemanko widzowie z czwartego odcinka z serii Po sąsiedzku. Tak jak widzicie, noc. Ja kontynuuję swoje prasowanie. Powiem tak, yy, trochę długo to zeszło wszystko. Aha, i sam się jeszcze przywitał. No zapomniałem o nim, no.
No witam.
Przewitał się super. Powiem wam, że długo nam zajęły te żniwa, ale ja chcę jeszcze to sprasować, żeby w snopkach było, bo ma bardzo lać podobno. Podobno tak gadali, ale czy tak <laughs> będzie, to ja już sam nie wiem.
Jakaś ruda wiewióra to mówiła.
Weź się ogarnij ty. Ruda <laughs> wiewióra. No ale fajnie by było, jakby padało, bo ja wypluwam swoje mię- te yy, mięśnie, a to się okaże, że jutro mogłem zrobić tyle rzeczy, bo jutro nie będzie padać, nie?
Sucha ziemia.
Ale widoczność po prostu
Sąsiedzie, popatrzę teraz na ten, nie? Na...
pogodinkie.
Na pogodynkę, na, te, na telefonie i pokazuje, że jutro będzie padać, albo teraz w nocy nawet, nie wiem.
<laughs> No, no, no nie, nawet tak nie gadaj.
No, wiesz, o, o której będzie padać?
Mm.
Yy, do drugiej w nocy będzie padać.
Ale o której?
Od zero zero do drugiej w nocy.
O kurde. Ja mogę do tej godziny prasować. Tylko ja nie wiem, czy ja na pewno będę do tej godziny prasował. No ale większość na pewno. Znaczy nie wiem, czy to możliwe, ale chyba będę prasował.
Jest tak, sąsiedzie, ciemno, że ja nie wiem, co ja mam robić.
Ja to muszę to sprasować.
Chciałem sąsiadowi potowarzyszyć. Wygonił mnie.
A nie potrzebuję towarzyszenia. Ja potrzebuję spokoju, muszę się skupić w tą ciemność. Żebym niczego nie ominął. I żebym kamienia nie wciągnął tą prasą.
O matko, tak.
Bo gdzieś tu kamienia chyba wyrzucałem, ale nie wiem gdzie. Nie, nie wyrzucałem żadnego, więc dobra. Mm, o Jezus.
O. A, wiem, co mogę zrobić.
Widzowie, wiecie co? Zamknę sobie te drzwi, bo jak ja tu jeżdżę od tego, od tych, tych.
Wszystkich to wolę zamknąć te drzwi. Te prawe mogą być otwarte.
Ej, sąsiedzie, w ogóle powiem ci, jest trzydzieści jeden stopni.
Bardzo dobrze, jak na dwudziestą godzinę, nawet dwudziestą pierwszą chyba.
Jest dziewiętnasta, czterdzieści osiem,
No to ciepło jeszcze. Ile? trzydzieści jeden?
trzydzieści jeden.
Dużo. Przepraszam, jak to będzie, e, widzowie, źle sprasowane, no ale no widzicie, jak ja prasuję, no w nocy. A żebym miał tam jakiego halogena fajnego tutaj po boku też, to by było ekstra normalnie.
O matko, sąsiedzie, jak się w nocy ciężko robi.
Hmm. Tam widzowie też możecie w komentarzu napisać, yy, jakiego farminga wolicie, czy dwudziestkę piątkę, czy dwudziestkę dwójkę. Nie mówiąc o tych starszych, bo sta-, o starszych to ja tam nie gadam. I o tych, co są na telefon, bo w te to nie gram. Możecie pisać, którego wolicie, dwudziestkę piątkę czy dwudziestkę dwójkę.
No.
Ja aktualnie wolę obydwa porówno, fifty fifty. Ej! W podbieraku coś strzeliło. Na kamerze tego, na kamerze tego mogło, y, można tego nie słyszeć, ale chyba coś walnęło.
O ma. Jezu, nie mam żadnych halogenów w szopie. O matko. Chciał jechać po nasiona.
W nocy, no to jesteś jakiś, nie wiem.
No jest dwudziesta, jeszcze się nie zamknęły sklepy.
Ej, no strzelił mi chyba łańcuch. Spróbuję jeszcze raz.
No i załączymy wałek. Dobra, przydusił się y, podbierak tylko chyba. Bo już działa. Może była jakaś kubka i nie chciał przetworzyć.
No to... To dobrze.
Bo już się przestraszyłem, że tego nie sprasuję.
O, i teraz to podjechał.
No ja tu prasuję. Gdzież tu jest jakiś ten, a tutaj jest przejazd. Na pełnych obrotach, nie?
<laughs> Ten, dotrzesz go.
Zatrę, a nie dotrę.
Hmm. Może i tak.
No ja nie wiem, czy może. Chyba na pewno. No co jest? Jak składać, jak ja nawet nic złożyć nie chcę? Jakieś komunikaty tu bezsensowne wyskakują, widzowie.
A ja sąsiedzie jadę po nasiona.
Aj, sąsiad, sąsiad, o tej godzinie. Już są zamknięci, więc ja nie wiem, skąd weźmie czas na te.
Nie no, żartuję, kupiłem w dzień i zapomniałem po nie jechać.
I cię wpuszczą.
No mówili, że specjalnie bramy nie zamkną. Jeszcze dzwoniłem do nich.
Zamkną specjalnie dla ciebie, zamkną, okej.
Nie zamkną.
Powiedziałeś zamkną.
No dobra, to sorry.
Że specjalnie dla ciebie otworzą, tak?
No.
Mhm.
A jak będę już je brał, to mam zadzwonić, żeby zamknęli.
Jezus, nie, tu są do tego prasowania dwie osoby potrzebne.
Czemu?
Bo mi belki pod koła wchodzą.
Jak ci belki pod koła wchodzą?
No, że jadę i po prostu najeżdżam na tego, na kostki. To potrzebna jest druga osoba, wiesz, żeby mm, przestawiała. A może nie będzie jeszcze takie mokre jutro rano, jeszcze dobra sprasować. Ale on ryczy fajnie.
A ja stwierdziłem, że walę, to zostawiłem ten wóz konny na tym sklepie. Jadę spać.
Nie ładujesz?
Nie, bo nie mam wideo, będę musiał kupić sobie jutro.
A ty nie możesz pożyczyć? Ja tam wiem, że oni mają. I nawet do Władka mają.
A przecież oni są zamknięci.
Aha, to ja przedzwonię.
<laughs> Nie. A jutro będę musiał jechać kosić
Co będziesz jechał kosić?
trawę.
Mhm. Ja też jutro bym pojechał, ale nie wiem. O Jezus, zgasł mi cały ciągnik. Tak się zadławiła prasa. Jezus, no ale no czemu ty masz gasnąć? Tak się zadławiło, że aż zgasł mi ciągnik.
A może sąsiad zostaw sobie to na jutro.
<laughs> Jutro ma lać.
No ale to ma rać ten. Patrzyłem na pogodynkę, to w nocy ma.
Do drugiej, ale... No ale to będzie mokre, to co za różnica?
Może jutro będą trzydzieści dwa stopnie, to to wyschnie raz dwa.
Myślisz?
Myślę.
Zrobię jak najwięcej i do domu jadę bez tragedia.
Ale nie chcę mówić, ale jest naprawdę tragedia tak prasować to. Muszę halogeny założyć yy, boczne.
No to dobrze.
Bo naprawdę ten Ursus jest super y, ciągnik, ale no się nie da prasować w ogóle. Bo jakbym kombajnem prasował, to bym dał radę, bo on ma halogeny.
No. A mówiłem y, w ogóle, że ten, że widziałem na... Gdzieś tam na Facebooku, czy gdzieś.
Na Facebooku, no.
No. Że y, normalnie ktoś zro- robi moda, który ma wszystko w jednym. Kombajn.
Hmm.
Że ma prasę od razu, a potem od razu za prasą ma tak, żeby ten, żeby yy, belki,
Jezus Maryja, prawie sprasowałem belkę, no. Nic już nie widać w tą noc.
że, że ten, że słoma idzie od, ten, prasa jest od razu do słomy, do kombajna przyczepiona i,
Nic. I od razu za tobą prasuję.
i prasuje, a pod kombajnem jest podczepiony kultywator. A przy y, rurze,
Jak pod kombajnem? Tobie yy, nawet nie sprasowała nic ta prasa.
nie, bo ta prasa jest przyczepiona do wylotu.
Mm.
A pod kombajnem, od razu pod prasą jest kultywator.
Ale
A przy rurze jest y, przyczepa.
takim zestawem to nie lada yy, tego.
Normalnie full, full, full hydraulika, mówię ci.
W ogóle auta jeszcze jeżdżą, jestem zdziwiony, że jeżdżą na tym, nie, tak brzydko bardzo mówiąc i to tak bardzo yy, na tym zadupiu, tutaj gdzie ja jestem. Że tu jeszcze coś jeździ.
No.
Która jest godzina? No dwudziesta czterdzieści jeden to jest dwudziesta pierwsza, to już raczej nikt nie jeździł. No wczoraj nikt nie jeździł.
No.
Prawie. Co sąsiad robi?
A nic.
Jak nic? No i czemu zgasłeś?
Jak się idzie, sąsiedzie?
Wracam do domu.
No i dobrze. Rano sobie to zrobisz.
Wstanę o szóstej i będę robił.
No to ja też wstanę o szóstej. Jak sąsiad wstaje o szóstej, to ja też.
Śniadanko się szybko zje i łogień.
No. Ja to muszę sobie na telefonie popatrzeć, ile ten kosztuje daje wypożyczenie tej maszyny do zbierania tych kamieni.
Stysiak. Przesadziłem.
Ci, ci. Yy. Ty no. dziesięć tysięcy wszystko.
Wypożyczenie?
No.
<laughs> Ja chciałem, ja powiedziałem, że ja przesadziłem. <laughs>
Z tysiącem przesadziłeś, człowieku. Sąsiedzie, sprasowałeś chociaż jedno pole.
No. I drugie nawet zacząłem.
No to dobrze, to nawet nie odpinaj tej prasy.
No jakiego grzyba to odpinać?
No.
O może. O może.
To może.
<laughs> Dobra widzowie, kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie, narka.